Banan, no słuchaj mnie, bo była owca, ogórek i banan. I banan...
Kurwa, Patryk!
No i owce, owca ruchała banana, a ogórek był dealerem. O co w tej bajce chodzi?
Nie mam pojęcia.
No ja właśnie kurwa.
Ćpaj trochę mniej.
No ja jak nie jeszcze nic nie ćpałem.
Zmień dealera, kurwa.
To już się nie bierz tych marsjanków.
Ja kurwa nie wciągam marsjanków.
Dobrze.
Za ile będziesz?
Idę na przystanek.
Dobra, oktopa.
Pa.
Ja kurwa nie rozumiem.
Kurwa, nie.
No to skąd się kurwa wzięła ta owca?
Przejebane. Z rzeźni spierdolił.
Ale jaki dealer? Jaki dealer?
Nieważne.
Kto był dealerem?
Jej brat!
Baran!
Jak? No to kurwa skąd baran do chuja?